Siema ludzie, Michał z tej strony, witam ponownie. Słuchajcie, sprawa jest poważna. Ten film miał w ogóle nie powstać. Znaczy miał powstać, ale później miał nie powstać. Ponieważ wymyśliłem sobie tak na spontanie, że zrobię sobie deser pod tytułem takie rożki z ciasta francuskiego z kremem budyniowym. I wszystko było ładnie, pięknie. Myślę sobie, pójdę na łatwiznę, kupię sobie gotowe ciasto francuskie w sklepie, krem budyniowy zrobić, żadna filozofia. I wszystko było ładnie, pięknie. Do momentu, aż yy, oczom mym, że tak powiem, ukazał się efekt końcowy. Okazało się ogólnie, że krem yy, do tego deseru, do tych rożków się po prostu zwarzył. Zrobiło się coś takiego. Jak nie widzicie teraz, to będziecie widzieć w trakcie filmu. Ale postanowiłem ten film zrobić tak czy owak, bo ten deser jest po prostu zajebisty i uważam, że każdemu się może, znaczy uważam, wiem z doświadczenia, że każdemu się może przydarzyć coś takiego, że ten krem może się zwarzyć, a on y, ogólnie tylko tyle, że widać w nim takie grudki małe i, i nic poza tym. Jaki był powód, nie wiem. Źle pewnie dobrana temperatura składników, inna budyniu, inna masła. Tego nie wiem, nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. Ale ogólnie yy, robię ten film tylko dlatego, że ten deser jest po prostu zajebisty i naprawdę szkoda by mi było tego i tego wyrzucić produktu i zmarnować taki materiał, który, na który Was zapraszam. Zaczynam od mleka. Potrzebuję ogólnie siedemset pięćdziesiąt mililitrów, ale pierwsze, w pierwszej kolejności pół litra wlewam sobie do garnka. Dorzucam do tego, dodaję trzy łyżki cukru i mieszam i podgrzewam. Pozostałe dwieście pięćdziesiąt mililitrów w jakimś pojemniczku dodaję do, do tego dwa budynie śmietankowe, waniliowe, jakie tam macie, niesłodzone. Mieszam, żeby mi się wszystko, żeby było gotowe do, do dodania do mleka. Kiedy mleko jest gorące, dolewam moje zimne budynie, tą, tą mieszankę i mieszam, czekam, aż mi się to zgęstnieje i zagotuje.
Mniej więcej do takiego etapu. Odstawiam do wystygnięcia, przykrywam folią spożywczą, żeby mi nie wyschło z zewnątrz. Przechodzę do mojego ciasta. Ciasto francuskie. Kupiłem gotowe w sklepie, dwa takie arkusze. Pamiętajcie, żeby je rozmrozić. Nie robić nic na zamarzniętym, bo po prostu popęka. Biorę sobie moją rurkę, której będę używał, żeby odmierzyć sobie odległość, jaką potrzebuję, i kroję to, tnę w takie najpierw paski podłużne, później w takie kwadraciki. Końcówka, która mi zostaje, tnę jeszcze w takie mniejsze paseczki, które będę nawijał na rurki po prostu w inny sposób. I teraz po kolei każdy kwadracik biorę, rurkę. Rurki pamiętajcie, żeby były posmarowane jakimś tłuszczem, olejem czy masłem, żeby później było Wam łatwiej ściągnąć. I zawijam ten kwadracik na, na tą rurkę, robiąc taki rożek. Delikatnie zagniatam krawędzie. Rurka w środek. Z jednej strony ciasto i drugą stronę zawijam. Delikatnie zagniatam i układam na blaszce do pieczenia wyłożonej papierem. Te paseczki, które mi zostały z ciasta, zawijam po prostu w inny sposób, taki jak już kiedyś pokazywałem na innym materiale, na innym filmie. Przed włożeniem do piekarnika smaruję to jeszcze roztrzepanym jajkiem, posypuję cukrem i to wskakuje do piekarnika. piętnaście minut, dwieście dwadzieścia stopni, powinno być gotowe. U mnie się udało. I przechodzę do zrobienia kremu. Ściągam folię z wystudzonego już budyniu. Roztrzepuję, <clears throat> rozcieram masło w temperaturze, masło w, te, w temperaturze pokojowej rozcieram na gładko mikserem i teraz stopniowo po łyżce po dwie dodaję mój budyń. Nie dodawajcie nigdy wszystkiego naraz i pamiętajcie, żeby budyń miał, zimny budyń miał taką samą temperaturę jak masło, bo prawdopodobnie dlatego mój krem się zwarzył. Tutaj nie, nie widać może tego tak dokładnie, ale później zobaczycie na zdjęciach, widać takie delikatne grudki. Ten krem się po prostu zwarzył, co nie zmienia faktu, że i tak jest genialny w smaku. I moje rurki, które są upieczone, wyciągam yy, yy, rurki z środka.
I w powstałą dziurkę po prostu będę nadziewał, nabijał mój krem, zwarzony krem, który po prostu wyciskam z rękawa cukierniczego. Jak się przyjrzycie, to widać te grudki w kremie, ale to nic nie stanowi kompletnie żadnego problemu, to tylko tyle, że wizualnie szpeci, ale w smaku są genialne i nic się nie dzieje. Każdą jedną nadziewam aż do wyczerpania za zapasów, jak to się mówi. Tak to wygląda. Posypuję jeszcze później cukrem pudrem dla lepszego efektu i smaku. Bardzo fajne. Uważam, że pomimo tego, że krem się zwarzył, wyszły bardzo fajne, godne polecenia. Życzę wszystkim smacznego. Mam nadzieję, że mimo wszystko film się podobał. Jeżeli się podobał, łapka w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się i tymczasem.